Niemalże każda kampania tu na naszym polskim rynku przez Was wypuszczana jest tworzona tu, lokalnie, przez lokalny zespół w McDonald's, przez lokalny zespół w agencji kreatywnej. To są Wasze pomysły, to są, to są Wasze egzekucje. I trochę mnie teraz zastanawia, czy to jest tak, że McDonald's globalnie po prostu taki jest i każda taka mała Polska może sobie <laughs> robić y, lokalne kampanie, czy, czy Wy jesteście pod jakimś względem wyjątkowi lub też jakoś sobie to wywalczyliście?
Trochę zaczęliśmy od tego, bo rzeczywiście model McDonald's jest bardzo mocno osadzony w tej lokalności i trochę od tego wychodzimy.
Mhm.
I rzeczywiście myśląc o budowaniu komunikacji, ona musi bardzo dobrze dekodować potrzeby, które są na rynku. Więc jeżeli mówimy o swobodzie, e, która oczywiście jest ubrana w pewne ramy, e, to tak, taką swobodę ma każdy z rynków, e, oczywiście w zależności od swojej skali, ilości restauracji, do tego, aby tą komunikację przygotować w taki sposób, aby ona była adekwatna do danego rynku.
Mhm. Ja miałabym tylko takie życzenie, wiadomo, że to um, chyba <laughs> sfera marzeń tylko i wyłącznie, no żeby marki tak myślały, żeby marki myślały, jak bardzo ta lokalność jest potrzebna i ta znajomość tego, no w jakim kontekście tak, żyje, żyje ten nasz konsument. Ja nie lubię tego słowa, ale no, konsumentem jest.